ジョジョとキスはしたのかい？まだだよな。初めての相手はジョジョではない。殺してやる。
Familię zrobi nutę, teraz wleci kamel. Mam dziurę w pamięci, bo kurwa za dużo palę. Biorę buch w płuco i wpuszczam sobie parę. Zaszedłeś się za skórę, więc muszę wymierzyć karę. Forum Drive, The Families, piękne w życiu chwile. Nie pytam kto i co, tylko kurwa gdzie i ile. Na bitkach i wjazdach, mordo zawsze trzymam fason. Nieważne czy przegramy, wychodzimy zawsze z klasą. Życie nie oszczędza, więc żyję sobie chwilą. Jestem dojebany, lecz nie chwalę się swą siłą. Mam, nie mam dużo siana, tylko telefon na ratę. Teraz wypoczynek, więc zapalę sobie z bratem. Pozdrowienia dla Kamela, szefa, kocham cię, kocham cię, kocham cię, kaczuchy Gaby, żeby trzymał opór. Dla czarnego bojlera, ukochanej Nefer oraz oczywiście dla jeziora, żeby się nie, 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 nie poddawał na bitkach, bo C G F topka. Pyra i Jala, pamiętacie panowie, nie poddawajcie się, życzę wam wszystkiego co najlepsze, żebyście wygrywali każde bitki na polu i strefach. Pozdrawiam.